Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Patryk Sikora po zwycięstwie Ruchu z Piastem Gliwice trzy do zera. Patryk, no, między rozgrzewką a meczem odebrałeś tą pamiątkową koszulkę od zarządu z okazji stu występów w pierwszej drużynie Ruchu, czego Ci gratulujemy. No niektórzy twierdzą, że takie uroczystości przynoszą pecha, no to Ty dzisiaj pokazałeś coś zupełnie odwrotnego.
No to prawda, kompletnie odwrotna sytuacja. Na dwieście, mam nadzieję, że też strzelę. Jak będzie te dwieście, daj, daj Boże. E, będzie równie piękna bramka.
No i co, co poczułeś, jak, jak odbierałeś tą, tą koszulkę? No bo pewnie fajny moment.
E, tak, bardzo, bardzo mi miło, dziękuję, e, dziękuję zarządowi za, za tą koszulkę, ale to już taki moment, e, przed meczem, że, że człowiek już był skupiony stricte, stricte na meczu, a wiadomo, bardzo, bardzo fajna, bardzo fajna sprawa, ale już byłem skupiony na meczu.
Ten pierwszy gol w Ekstraklasie twój, który przypieczętował dzisiaj to nasze zwycięstwo, no to z twojej perspektywy jak byś o nim opowiedział?
No, magia. To jest w najskrytszych marzeniach sobie nie, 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 nie marzyłem o tym, żeby e, pierwszą bramkę taką strzelić w Ekstraklasie, no ale bardzo się cieszę, no, nie, tu nie ma, nie ma nic dodać, nic ująć.
No tak szybko jak przejrzeliśmy bazę zdjęć od, w Pressfocusie od Marcina Bulandy, no to aż zdziwioną mocną minę tam masz na, na tych kadrach.
No to prawda, nawet na treningach bardzo rzadko zdarza mi się takie bramki strzelać. No cieszę się, że, że na meczu taka wpadła i dowieźliśmy te pewne trzy punkty dzisiaj.
No właśnie, pewne zwycięstwo to bardzo, bardzo długie, długo wyczekiwane w Chorzowie. No, trudno opisywać tutaj w tym momencie drogę, jaka do niego wiodła, ale po tym remisie w Białymstoku bardzo bolesnym, dosyć pechowym sztuką było jakby utrzymać się tak pod parą, żeby mentalnie nie potupaść, tylko jeszcze, żeby ta dobra gra mimo tej straconej bramki w ostatnich sekundach nakręciła.
E, no tak, no ja osobiście bardzo ubolewałem po tym meczu z Jagiellonią, bo e, jeszcze do dzisiaj jeszcze nie wygrałem w Ekstraklasie, bo na U K S-ie mnie nie było. E, no my mamy jakiś tam swój, swój styl, swoje, e, swoje zadania i wierzymy w to bardzo mocno, co, co dzisiaj, dzisiaj pokazał mecz. <clears throat> Musimy się tego trzymać, jak widać, to jest dobra droga i musimy wskoczyć na zwycięską ścieżkę.
Już słowo o kibicach, bo w Białymstoku wiemy, jak wam podziękowali za, za tą walkę, za, za ten zdobyty punkt. Dzisiaj ponad piętnaście tysięcy ludzi znowu tutaj w Kotle Czarownic, więc no z tej strony to wszystko na pewno niesie ku dobremu.
Tak, zgadza się. Cieszymy się, że jest, y, cały czas kibice chodzą, mimo tych, y, no nie oszukujmy się, takiego średniego startu, dobrej gry, ale średniego startu, jeśli chodzi o zdobycz punktową. E, Następny mecz w Kotle Czarownic, wielkie derby. Mam nadzieję, że nie będzie wolnego krzesełka.
Oby tak było, a wręcz jesteśmy przekonani, że tak będzie. No, ta tabela dalej jest jaka jest, ale tak jak tu już rozmawialiśmy, no sztuką jest po prostu patrzeć na każdego kolejnego przeciwnika, to jest każde kolejne zadanie i chyba tylko w taki sposób można osiągnąć ten największy cel.
No dokładnie, do każdego przeciwnika podchodzić jakoś tam w indywidualny sposób, walczyć o, o każde trzy punkty, no nic więcej.
Czujesz, jak bardzo się zmieniła ta drużyna od jesieni?
Myślę, że tak. Myślę, że tutaj e, jesteśmy bardzo pewni siebie, co widać na boisku, gdzie przy trzy zero e, widziałem akurat w Super Piątku e, jakieś tam urywki meczu, że przy trzy zero idziemy jak do pożaru, żeby strzelić tą czwartą bramkę, więc tutaj jest chęć zdobywania bramek, wygrywania jest bardzo duża u, u chłopaków w całej drużynie.
No i oby to towarzyszyło nam też w Mielcu i w najbliższych kolejkach. Dzięki, Patryk, raz jeszcze gratulacje tego jubileuszu i bramki.
Dziękuję bardzo.
You vibe gon' hit ya, people who ride with ya. Get it live, who can paint that picture? Ain't no way we losing inches, climb them fences, get bruised up, got stitches. Bring them back to their senses. Know how the game go, checks and payrolls remain the same. No forecast, Eli baby. Time out, right out, you can let them hate me. Getting love everywhere we go. Don't carry vendettas, doing everything.